Siemanko wszystkim, z tej strony Macio, a jeszcze na wstępie chciałbym wam powiedzieć, że ten odcinek z Fortnite został nagrywany przed nowym sezonem, tam jeszcze 5 godzin chyba przed sezonem, tak jak widzicie na filmie. No i po prostu myślę, że nawet spoko gierka wyszła, tam jakieś parę fragów było, więc postanowiłem to wrzucić. A więc miłego oglądania. Siemanko wszystkim, z tej strony Macio, a dzisiaj ze względu na to, że za niedługo kończy się nowy sezon, znaczy nowy, stary sezon Fortnite i zaczyna się nowy i za 5 godzin jest, słuchajcie, event na żywo. Postanowiłem nagrać coś z tej oto właśnie gry i dzisiaj na pewno celem moim jest wbicie 70 poziomu, bo ponieważ, żeby odblokować te dodatkowe nagrody, ostatnia nagroda to właśnie ponadczasowy Omega Rock. No po prostu strój do niego, tak? Tutaj mamy jeszcze Pumę, Banakowiec, bananowiec, kurna. No i co? Ja sobie, słuchajcie, już wszystko odebrane z karnetu, jak widzicie. Wszystko ładnie, piękne. Sklepik jest jaki jest. Aha, widzę, że... Ale dobra, już wszystko jest. Wróciło. Kupiłem sobie Greedy, bo jest zajebiste. Dobra, nieważne. Sklep wygląda tako ako, dużo emotek. Podgłośnij muzykę, dużo emotek jest tutaj. Więc myślę, że to fajnie. Czasy San Andreas. Ej, chyba nawet dodali. Nie, czekaj. Dobra, wszystko jest to samo. No i tutaj mamy jeszcze Lewisa Hamiltona, Eminema już chyba wywalili. Był, no miał być chyba na 2 dni, tak? W tym, no i już go po prostu nie ma, bo się skończyło. Co do rank. Rankingowe Battle Royale, to znaczy takie zwykłe z budowaniem. Mam tutaj Golda 2, bo za dużo tutaj też nie grałem. Ogólnie w Fortnite za dużo nie grałem i zacząłem wbijać te levele już tak naprawdę pod koniec sezonu. Znaczy, grałem wiadomo na początku, w środku już nie, i pod koniec. No bo w końcu OG Fortnite. Zero budowania, no to mam tutaj wbite platynę dwójkę. No prawie trójka, nie? Prawie diamencik. Nieważne. Dobra, zagramy sobie dzisiaj Battle Royale, normalny. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, dzisiaj będziemy trollować ludzi emotką. Jak jeżeli kogoś zabijemy, to będzie greedy. Dobrze, polecimy sobie na przyjemny park. Myślę, że tam będzie parę osób. Albo może na zalew zdobyczy. No, się tak zastanawiam. Nie. Lepiej na przyjemny. Przyjemny moja ulubiona miejscówka razem z moją ekipą. Dobra, lądujemy szybciutko. Ale gówno.
Jest słabo w ciul. Dobra, już jest może trochę lepiej. Kurna, dawać mi itemy jakieś normalne, nie kurna jakieś te rakietnice i tak dalej. Co to jest? No nic, wylądowałem w miarę spokojnie, chyba ten odcinek nazwę najspokojniejsza gra w Fortnite. No tak poniekąd jest. Kurna. Ja jebę, jeszcze nie kurna przy... O kurna, P90, zajebiście. Robimy tak. Super. Dobra, jest 200 HP, SA. Idziemy napierdzielać. Tam nie było lutowane jeszcze. Gicior. No nie, no nie wierzę w to. Dobra, jest wolna pompa, ale wolę tą bąbenkową. Gdzie jest ziomek? Co? Czy ja jestem kuźwa ślepy, że ja go nie widziałem? Chyba go nie widziałem. Okej. Łatwy ziomek, ale ja serio go nie widziałem. Myślałem, że kuźwa jakiś ślepy jestem, czy co? On chyba do mnie przez okno strzelał, nie? Bo nie wiem, jak inaczej by mógł. Kurna, mam zasranego kałacha, zapomniałem o tym. Ja pier... Jeny, tu tych drzew jest, kurna! Nie mogę się skupić. Serio? A ja mam P90. Ja nie pamiętam, jakie ja mam bronie. Ja jestem rozproszony po prostu. Tak. Nie, no kurna nie. Nie wierzę, idę się leczyć. No kurna! Masny! Ja pierdu! <laughs> Nie, dobra, słuchajcie, ja nie wiem, czy to był w sumie dobry pomysł, żeby dzisiaj nagrywać, bo jestem naprawdę jakiś kurna taki przemulony trochę. Nie wiem, jak tego uczucia, whatever to jest, kurna, nie wiem jak tego się pozbyć. No nic, robimy to pod winka. Kurna, klawisze mi się mylą.
O, tu w ogóle lama jest. Nie widziałem tego. Tak, wiem, że szybciej się otwiera lamę, kurna, jak się ją rozwala, aczkolwiek tak dostanę expa za to. A gdybym rozwalił, to bym nie dostał expa. Aha, a ja tam miałem apteczkę, nie? Co jest? Czemu nie mogę wsiąść? What the heck? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale to była apteczka właśnie, ja bym się wyleczył, tylko że tu strefa już zaraz pójdzie. No ale dobra. Dam radę. Mam launchpada, mam też tą całą kotwiczkę. Czemu nie mogę do tego wsiąść? Jest 50, ładnie, pięknie. O, i nawet beczulka, więc sobie weźmiemy beczulkę, bo czemu by nie? No i będziemy napierdzielać dalej, tak? Ja pierdzielę, ale nie w taki sposób. Bo przeładowane mam wszystko, oczywiście, że nie. Dobra. Dostał kolega. Dostał koleżka. Shota jednego. Może go podjechać? Kurno, strefa idzie. XD. Lecimy na niego. Nie wiem czy... A, go tu już nie ma. Uciekł, widzicie? Bał się, bał się. Mam go, kurna. Jak ja go nie zabiję, to strefa go zabije. Także ten, no. Tego typu. WW. I on się zdążył z... Co jest? Dobra, nice. Łatwo, złoty skarek widzę, dla mnie specjalnie. Fajnie. Dobra, weźmiemy sobie beczkę, beczunię. I w ogóle to był ten czy inny? No to może był inny ziomek. Nawet nie wiem. Dobra, jak tam zadania, kurna. Podzięki kierowcy, zadaj przeciwnikom obrażenia. Okej, jeszcze 49 punktów obrażeń i dostanę 2000 expa. I odwiedź nazwane lokacje. Dobra, to się da zrobić. Pójdźmy sobie na słonę.
No dawaj, pyk. Zrobimy to kurna szybciorem. Już strefa dojeżdża. Czy będzie szła teraz? No dobra, i jest tu jakaś jeszcze nazwana lokacja? Byłaby na lewo, jakbym szedł, albo na prawo, dobra. Idziemy na zgubne ziemię. Bo czemu by nie? Czemu mnie zatrzymało? Dobra, tego już sobie zostawię na później. Tutaj, a teraz otwórz 15 skrzyń. Nieźle. Gdzie jest kolejna strefa? Jeden kawałek. To już trzeba po prostu iść. Dobra, 5 osób zostało. Ja mam 3 fragi. No dobrze. Myślę, że winka da się zrobić. Pod odcinek oczywiście dla widza, tak. No dobrze, i można troszeczkę sobie pokampić, poczekać. Tam idzie ziomek. Tu jest ziomek. Ej, nie ma kewa, dobra, podjeżdżam go. Aha, XD. O kurno, ja tak od niego dostałem mocno? Co jest? O kurde. Nieźle. Dobra, ale mam potki. Jeszcze tylko apteczkę by trzeba było znaleźć. Będzie super. Super, hyper, kurna, do koloko. Dobra, strefka jest, więc na luzie. O to się nie martwię. Zostały dwie osoby do zabicia jeszcze. Co ja robię? Coś tu dzisiaj nie gra, kurna. I to tak naprawdę. Dobra, mamy środek strefy. Zajebiście jest w tym, że oni się strzelają. Więc kurna, zaraz, zaraz ich tutaj namierzę. Nie, czekaj. On jest tam! O kurna, ty. Patrz. I pyk, kurna! Pa, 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 pa. W budowaniu to on jest średni, to widać. O, się klepią. O, strefa ich dojeżdża, ale jaja. Dobra.
To mi tu przeszkadza. Nie no, co ja... Nie no, kurna. Nie wierzę. O ja pierdolę, ale mam mało HP. To jakaś potki. Splasze, dobra. Ja wiem, że gram dzisiaj jak pokraka, no ale sorry man, ale nic za to nie zrobię. Dobra, sobie do strefki. No, chyba że mnie wcześniej zabije, chłop. Co? To nie jest przy... Kurna. Kurna mać! Okej, mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Jeden z poprzednich moich filmów. Jak widzicie, 66 level nadal, 20 tysięcy jakby expa mi brakuje jeszcze do następnego poziomu. Trochę już mi się nie chce. A więc tak, na razie cześć, siemanko, yo.